Hej, witam Was w kolejnym odcinku ze zdrapek na moim kanale. Dzisiaj taki specjalny odcinek, ponieważ postanowiłam wymienić się wraz z kanałem Justyna P zdrapkami i postanowiłyśmy, że wymienimy się zdrapkami o wartości pięćdziesiąt złotych i jest to dowolny miks, który sobie wybierzemy podług naszego uznania. E, jedyne co, to nie, nie, nie preferujemy zdrapek za złotówkę, ani tych takich bardzo pracochłonnych, czyli tam super linie, krzyżówka i tak dalej. Wszystko dowolne, aby tylko zgadzał się koszt pięćdziesięciu złotych. Więc ja również wysłałam swoje zdrapeczki Justynie i mam nadzieję, że wydrapię tam super wygrane i pragnę jeszcze podziękować Justynie P, czy że zgodziła się ze mną wymienić zdrapkami. No i mam nadzieję, że, że Justyna wydrapie same, same, same miliony. No i ciekawe, co ja wydrapię. Co mi tutaj ciekawego Justynka wysłała. Pozwoliłam sobie oczywiście dupą do góry odwrócić paczuszkę, ponieważ, no wiecie, RODO te sprawy. No i dobra, co my tutaj mamy? O, mam długopis, jakąś karteluszkę. Ja jak zwykle, kurczę, jak się wymieniam z kimś zdrapkami, to jakoś tak nie myślę o tych karteczkach, karteluszkach, nic nie piszę, potem mi głupio jest strasznie. No dobrze, mam tutaj zdrapki, ale sobie je zostawimy na... Chciałam powiedzieć na koniec, <laughs> na później. A mam tutaj taki fajny długopisik z napisem Łódź. Niby Łódź tak strasznie daleko ode mnie nie jest, ale nie pamiętam, nie pamiętam, czy byłam w Łodzi. Ale strasznie Ci dziękuję za, za, za tą pamiąteczkę. Będę mogła potem znajomym gadać, że byłam w Łodzi i kupiłam sobie. Nie, nie żartuję. Okej. Przechodzimy jeszcze do karteczki. O! Hej Mery, bardzo się cieszę na tą wymianę. Mam nadzieję, że nie będziesz żałować tego challenge'u, bo coś mi się wydaje, że jestem najgorszym drapaczem ever. Wcale, wcale nieprawda, Justyna. Cóż mam rzec? Liczę, że wysłałam Ci te wygrane zdrapki. Trzymam mocno kciuki za Ciebie, wydrap chociaż to pół miliona. P S. Pozdrowienia od siostrzyczki. O, <laughs> super, super, powodzenia. Dziękuję bardzo, również pozdrawiam Twoją siostrę. Mam nadzieję, że się nie mylę, że Twoja siostra nazywa się Kamila. Kamila to jest największy hardcore w internecie, ponieważ zjadła fasolkę o smaku zgniłego jaja. Wszyscy to pamiętamy i będziemy pamiętać. I jeszcze raz gratulujemy. I tak się zastanawiam. Może nie będę pokazywać tych zdrapek. Może tak sobie będę e, losować.
O, pierwsza zdrapeczka, która mi się napatoczyła, to, to jest kopalnia diamentów. No i co? I bierzemy się za drapanie. Przypominam jeszcze raz, że wymieniłam się z kanałem Justyna P. zdrapkami o wartości pięćdziesiąt złotych. I jeszcze raz życzę Justynie powodzenia, żeby w moich zdrapeczkach również wydrapała, jak to Justyna napisała, pół miliona, a może nawet i milion. No dobrze, szukamy diamentu. Mamy worek, złoto, monetę, plik, perłę, worek, koronę i cukierek, więc niestety pierwsza zdrapeczka jest pusta. Teraz sobie wylosuję może coś. Hopsa. O, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. No dobra. Mamy tak, dwadzieścia trzy, dziewięć, trzydzieści cztery oraz dwa. To są nasze wygrywające liczby. A mamy tak, dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć, osiem blisko, szesnaście też nie mamy, dwadzieścia cztery mamy dwadzieścia trzy, więc też blisko, jedenastki nie posiadamy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa nie mamy, trzynastki też nie, w ogóle jakoś tak dziwnie mam wrażenie, odjeżdżam z tą zdrapką. Dziewiętnastki nie mamy, dwadzieścia jeden też nie mamy, trójki nie mamy, blisko było. <laughs> Jedynka, Boże, jak ja kocham ten troll lotto. Niesamowita sprawa. No, zdrapeczka jest pusta, ale oczywiście nie szkodzi. No dobra. O, pięćset od ręki. Moja ukochana zdrapeczka. Szukamy banknocików. Mamy monety, sagan, portfel, kasę, koniczynę, sakwę. Furgonetkę odsłoniła się literka M, więc może wydrapiemy jakiś banknocik. Diament oraz save. No albo nie wydrapiemy. Zdrapeczka jest przegrana. No dobra, może coś jeszcze za dwójeczkę. Czarny koń. Czarny koń. Dobra. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Mamy podium, słońce, portfel, czapkę, okulary. Mam wrażenie, że coś nie, nie, nie widać. Czy ja mam dobre wrażenie? O, teraz widać. Kapelusz, parasol, księżyc, lornetka oraz siodło, więc niestety, niestety kolejna zdrapeczka pusta. To może weźmiemy sobie coś za dyszku.
O, muszę trochę powiększyć. Dobra, pół miliona w banku. Mamy tak, dziewiętnaście, siedem, szesnaście, osiem oraz dwadzieścia sześć to nasze wygrywające liczby. A mamy tak, dwadzieścia dwa, trzynaście, dwanaście, siedemnaście. O, tak zmroziło mnie, bo myślałam, że mam siedemnaście, ale mam siedem. Też pusto, cztery nie mamy. dwadzieścia osiem też nie. sześć, jeden, jedenaście, trzydzieści dziewięć nie ma. Mamy bank. Już chciałam powiedzieć, że te parszywce z lotto chyba mnie trolują, ale nie, mamy bank. Boże, w ogóle w tej edycji nie widziałam jeszcze banku. Boże, dziwna sprawa. Mamy bank, ale wygrane się sumują. trzydzieści sześć, dwadzieścia jeden, pięć, czterdzieści, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, trzy oraz osiemnaście. Więc mamy tylko jedną wygraną, ale solidną, ponieważ bank daje nam dwukrotność. No i tak zastanawiam się, zostawiamy to na koniec czy teraz? Może teraz. Nie ma co. dziesięć złotych dokładnie, więc mam dwadzieścia złotych na tej zdrapce. No ale jak widzisz, Justynko, wcale złych zdrapeczek nie wybierasz. Ja już jestem naprawdę przeszczęśliwa. Zdrapeczka wygrana, ekstra. I teraz sobie losujemy coś kolejnego. Deszcz pieniędzy. Dobra. Szukamy parasola. Mamy prezent, ptaszka, róże oraz balony, więc tutaj jest pusto. A tutaj mamy cztery tysiące, dwa, czterdzieści tysięcy, dziesięć, cztery i cztery, więc co by nie było, to i tak zdrapka jest przegrana. Nie, ale się możemy upewnić, możemy. Deszcz pieniędzy pusty. Pusty, pusty, pusty. Dobra, może coś stąd. Neonowe siedem. No dobra, szukajmy tych siódemeczek. Póki co mamy dwa, sześć, pięć, dwa, dziewięć, cztery, osiem, trzy, cztery i czarne siedem, proszę bardzo, na samym koniuszku siódemeczka, a pod nią kryje się pięć złotych, ale genialnie, genialnie, super. Ja jestem happy. I zostały nam, o, już tylko cztery zdrapki. No, już podpatrzyłam, jak się nazywają. A miałam losować. Dobra, nieważne. Ekstra pensja. Nasza najnowsza zdrapeczka za pięć złotych. Mam cały czas takie wrażenie, że coś nie łapie ten fokus. Dobra, ekstra pensja. Dla Justyny była nawet przychylna, dla mnie trochę gorzej. Ale jak będzie, jak połączymy siły. Ekstra pensja wybierana przez Justynę, ale drapana przeze mnie. trzydzieści cztery, osiem, dwadzieścia siedem i dziewięć. A my mamy tak, trzynaście, to nie to, dwadzieścia sześć, to nie to, osiem, mamy osiem, uuu, trzydzieści jeden, sześć, dwadzieścia pięć, ekstra pensja po raz pierwszy, dwadzieścia dwa, piętnaście oraz dwadzieścia trzy, więc mamy wygraną, jest to dyszka. Genialnie. Super. Świetnie. No i co, Justyna? Masz naprawdę świetną rękę. Jesteś po prostu skromną osobą. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o moje zdrapki, to ci pójdzie już tylko, tylko, tylko lepiej, lepiej ode mnie. Wydrap tam. Nie będę mówiła, jakie zdrapki kupiłam, bo pamiętam, ale wydrap jakąś kosmiczną kwotę. I love lotek. Mamy psiaka, żabcie, ptaszka oraz rybkę, gęś, mysz, wieloryba oraz małpka, więc loteczek jest niestety pusty. No i dobra, <laughs> jak na złość. Zostały dwie zdrapki, jedno lucky mniejsze, drugie lucky większe. Zobaczmy, czy to będzie lucky traf, czy może mniej. W bonusie mamy kwiatka, to już standard. Widziałam na kanałach, że istnieją biedronki w tym bonusie, ale ja nie, nie widziałam, nie widziałam. Wygrywające liczby to sześć, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i trzydzieści. Nie, myślałam, że mam dwadzieścia sześć, a mam trzydzieści sześć. trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery. Mamy siedem. Uuu, super. Fajnie. dwadzieścia, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, dwanaście oraz osiem, a pod siódemką mamy piątala.
Super, ok. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Jest to zdrapeczka za dyszeczkę lucky siedem siedem siedem. Dobra, przechodzimy do konkretów. W bonusie mamy cytrynkę. czterdzieści, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery oraz osiem. Są to nasze wygrywające liczby. A mamy jedenaście, czterdzieści pięć, sześć, dwadzieścia sześć, trzy, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, dziewiętnaście. Mamy czterdzieści. Justynka, Justyno, ty moja, ty jesteś po prostu, kurczę, jakąś czarodziejką. Bo się udało. Kolejna zdrapeczka wygrana. Cztery. Ale będzie mi, kurczę, głupio, wiesz co, jak... Ale nie, wierzę w ciebie i naprawdę wylosujesz no, kozackie, kozackie zdrapki to będą, obiecuję ci. dwadzieścia dziewięć nie mamy. Piątki nie mamy. czterdzieści trzy nie mamy. trzydzieści trzy też nie. I coś się sumuje. Mamy czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy i, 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 i czterdzieści dwa. Więc mamy tylko jedną wygraną pod czterdziestką. I jest to dyszka. Dyszka, ale naprawdę fajnie. Fajnie. I będzie mi naprawdę, kurczę, głupio, jak nic ci się nie uda wygrać. Więc dlatego trzymam kciuki, trzymajcie też kciuki za, za, za Justynę, bo naprawdę Justyna odwaliła kawał dobrej roboty. I naprawdę sporo zdrapeczek wygrywała. Dobrze, to robimy sobie podsumowanko. Justyna wydała na zdrapeczki dla mnie pięćdziesiąt złotych. I mamy tak, w lucky siedem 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 dyszkę, pół milionie w banku, miałam w ogóle bank po raz pierwszy. <laughs> Dzięki Justyna, że udało dzięki tobie mi się ujrzeć w ogóle bank w tej zdrapce. Więc mamy razem trzydzieści. W ekstra pensji było dziesięć, to czterdzieści, czyli pięćdziesiąt złotych w sumie wygrałam, więc jestem tak jakby na zero. Zdrapeczki w ogóle, które były przegrane, to były tylko te najmniejsze, plus jedna piąte, za piąteczkę. Te najmniejsze zdrapeczki plus te dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku, a tak to wszystko, wszystko było wygrywające. Naprawdę super, naprawdę świetnie.
Jeszcze raz dziękuję Ci, kochanie, za, za wymianę zdrapkową. Mam nadzieję, że e, wydrapiesz coś ekstra. Trzymam kciuki. No i, i, i fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz się wymienimy zdrapkami, bo naprawdę jesteś super fajną, miłą przyje- osóbką i, i, i naprawdę fajnie. Dzięki jeszcze raz i, i, i trzymam kciuki. Dobra, chyba już się powtarzam dwieście razy, ale, ale naprawdę fajnie. Uwielbiam się z kimś wymieniać zdrapkami, tak właśnie między, międzykanałowo, bo to jest takie fajne uczucie. No jakby ktoś jeszcze chciał, albo jakbyś chciała, jakbyś Justyna jednak chciała <laughs> wymienić się jeszcze raz zdrapkami, bo się okaże, że coś fajnego wydrapałaś, to oczywiście jeszcze raz zapraszam. Okej, no dobra, to by było na tyle. W ogóle tak zasłoniłam. Zasłoniłam liścikiem zdrapeczki. Jest fajnie, jest okej. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, do pozostawienia kciuka w górę oraz komentarza. Zapraszam też na inne moje filmiki. I do zobaczenia niebawem. Cześć!